Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Ekologiczne gospodarstwo i opryskiwacz? Coś nie tak chyba. Zobaczcie. Mamy ASL tam, udało nam się w tym roku towar deficytowy zdobyć. Nie wiadomo, jak w przyszłym roku będzie, bo ceny podnieśli, dostępność słaba, z Niemcami trzeba negocjować, żeby ASL otrzymać. A my żeśmy w międzyczasie sobie zakupili piękny, ładny, ogromniasty opryskiwacz. Na zdjęciu wydawał się mniejszy. To koło ma 1,80 m, czyli jest wyższe niż w John Deere. Aż jestem w szoku. 3,5 tysiąca litrów ma ten opryskiwacz i to jest HARDI, duński model, chyba 92 rok, nie mam pojęcia.
6 ton 200 waży, jak jest zalany do pełna ze wszystkim. I co tu jest? 3,5 tysiąca jest tutaj niby. Tutaj jest zbiornik na czystą chyba wodę. 200 litrów, chyba coś takiego. Z drugiej strony jest do mycia rąk. Obejdźmy, zobaczymy go całego. Klasyka pełna. Tu jeszcze podparty jest takimi tymi. On tak przyjechał, tak go zdjąłem z tego stira. To był zablokowany, żeby nie opadał na dół. Ale to już jest szczelne wszystko. I co tutaj mamy? Mamy tutaj rozwadniacz tak zwany. Tutaj Roundup będziemy wlewać i w nocy pryskać, żeby nie było perzu. Wiadoma sprawa, po to jest ten opryskiwacz. Tutaj jest czysta chyba woda. Zbiorniczek na czystą wodę.
Do mycia rąk, co? Chyba.
Do mycia rąk, o dokładnie. Tu jest skala, 3,5 się, 35 się kończy, czyli rozumiem, że 3,5 tysiąca litrów. Ogólnie jestem w szoku, bo to jak nie wydawał się taki wielki. Zaczep ma na kulę, zobaczcie, przerobiony przez Duńczyka. Szerokokątny tutaj ma WOM i zaczep tutaj ma zrobiony na kulę i to oryginał, wszystko. Także dlatego żeśmy kupili go, bo on na kulę jest. No to było najważniejsze, bo w opryskiwaczu najważniejsze, żeby była kula. Tu centrum sterowania. Isobus 20 lat temu. Tutaj jest coś dołożone, jakiś kalkulator. Tutaj chyba jeździł jeszcze z dwoma opryskiwaczami. Może na przodzie miał ciągnik. Jakiś tu jest przełączniczek do przelewania. Coś takiego, to jest jakby dodatkowe. A to jest jakby oryginał od tego opryskiwacza. I tu jest 5 sekcji. Czyli można po kolei wyłączać. Tu jest plus minus ciśnienie. A tu jest składanie lanc. Lewa do góry, na dół, prawa do góry, na dół, czy odwrotnie. Końcóweczki można podnieść. Także w pełni jest hydraulicznie sterowany. Elektrohydraulicznie można powiedzieć. Także komputera tu nie ma i bardzo dobrze, bo ja nie lubię żadnych komputerów, bo to ma pryskać, a nie mi tam pokazywać jakieś tam światełka w kabinie. Co to jest ciekawego? Lanca o szerokości nie wiemy jakiej, bo żeśmy jeszcze go nie rozłożyli. A żeśmy się nawet nie pytali i nawet w ogłoszeniu żeśmy nie patrzyli. Zresztą ogłoszenie, żadnego ogłoszenia nie było. On jest z licytacji, można powiedzieć. I to mi załatwił kolega bezpośrednio z Danii. Link do kolegi tam u góry w opisie będzie, nie? Ksawery dasz.
Na dole.
Na dole w opisie, no to na dole, niech będzie. I kolega właśnie zajmuje się ściąganiem maszyn z Danii, załatwianiem i tak dalej. I on ma jakieś tam pewne kontakty, znajomości. I nam ten opryskiwacz załatwił. I teraz pewnie jesteście ciekawi, najważniejsza rzecz, ile ten opryskiwacz kosztował. Kosztował nie pieniądze, nie siano, nie słomę, tak jak kiedyś opowiadałem, tylko kosztował nie mniej niż więcej, tylko jednego jeepa. Tak, dałem koledze jeepa w zamian za ten opryskiwacz. Żeśmy się wymienili. On chciał mojego jeepa koniecznie, bo to jest najlepszy samochód świata. A ja mówię, za pieniądze nie oddam, bo żadnych pieniędzy ten samochód nie był wart, ale za opryskiwacz oddam. Także dostałem opryskiwacz za samochód, a samochód pojechał do kolegi. Znaczy pojedzie.
Także taki mamy tutaj układ zrobiony. No co tu jeszcze ciekawego? Nie wiem, tu takie przekładane ma te końcóweczki wszystkie. Nie mam pojęcia, która do czego. W ogóle się nie znam na opryskiwaczach. Historia jest taka, że to jest mój pierwszy opryskiwacz w życiu. W tym gospodarstwie były już opryskiwacze. Znaczy jeden w zasadzie, ślęza była 1000 litrów. Ojciec miał, twój dziadek Ksawery miał ślęzę 1000 litrową. A przedtem jeszcze jakby miał tam hektarów ze 20, miał tego chyba termita, 250 litrów, takiego malutkiego, czy hektar i musiał tankować, nie? A później ślęza, no to już było coś. A to jest takie 3,5 ślęzy tutaj, można powiedzieć. Ale przeogromny, on tak tutaj, zobaczcie, ten John Deere też jest duży ciągnik, 150 koni, nie? On ma. I zobaczcie, jaki on jest w sumie mały przy tym opryskiwaczu. Nie? Te lance, wszystko. Bo tak na zdjęciach moje 3,5 tysiąca litrów, no to taki będzie optymalny ten opryskiwacz, nie? A to beczkowóz.
A i Zetorek chyba nie pociągnie.
Nie, to za duży nacisk nawet tutaj, nie? Ale tak to fajnie, ramę ma tutaj wszystko taką mocarną. Wszystko takie w sumie niezgnite tutaj. Eleganckie, bym powiedział. Za dużo jeszcze nie powiem, tu jakieś tam elektrozawory, nie wiem, czy to działa, wskaźnik HARDI jeszcze oryginalny. Także tu wszystko jest. Niby wszystko sprawne, bo przegląd duński ma maszyna, aktualny. Także zobaczymy, jak tam przeglądy w Danii robią. No zobaczymy, no. U nas tylko jedynie co na razie będziemy ASL nim rozlewać. A konkretnie raptem 25 ton ASL-u. Czyli jeden transport. Także opryskiwacz żeśmy kupili na jeden transport ASL-u, a co dalej nie wiadomo. A najwyżej będziemy czymś innym pryskać. Zobaczymy. Albo przejdziemy na konwencjonalne rolnictwo, albo zrównoważone i wtedy będziemy jechać wszystkim, czym popadnie. Cały czas. Będziemy pryskać.
I będą plony.
I będą plony, tak. 3 razy tak. A tutaj takie powgniatane. Beczułka.
Oszukali nas.
Oszukali. Nie, to trzeba oddać. Powgniatana ta beczułka. Bo to jest, mi się wydaje, że to jest tu czysta woda, że jak tu się kończy, to to się przelewa tu i się wypryskuje, to wypłucze czystą wodą. Ja tak trochę mówię jak laik, bo naprawdę się na opryskiwaczach nie znam. Pierwszy raz takie coś widzę. Oczywiście wszystko nierestaurowane, sztywne, oś sztywna, wszystko sztywne. Ale to dobrze, nie będzie się nic psuło. I wiek też taki ma pewnie ze 20 lat. Albo lepiej ten opryskiwacz. To już co zepsuło się, to się zepsuło. Nic się już nie będzie psuło. Taka teoria. No i tutaj siłownik o, do góry, lance się podnosi. Tu się tam chyba gdzieś końcówki też rozkłada, jest następny siłownik. Tu jest siłownik na boki. To jest milion siłowników. Ale widać, że to wszystko takie jest, jak na ten wiek i tak dalej, to te lance niepołamane. Widać, że Duńczyk na trzeźwo opryski robił, bo nigdzie nie uderzył. Bo przeważnie te lance takie są już zwichrowane całe, nie? A to jest wszystko w sumie proste w nim.
W sumie to jakoś tam wygląda nawet. To ładna maszyna, nie? Fajne takie jest. Teraz są te nowoczesne, to są takie wysokie, nie? Te zbiorniki. A tu jest taki niski, długi.
Sportowy.
Także sportowy model, na zakrętach przynajmniej się nie wywróci. W ogóle jest bardzo ustawiony mocno. 2,40 na kołach ma. Nie szeroko. Jest bardzo szeroki jak na opryskiwacz. Także w rzędy kukurydziane się nie wiedzie. Ale my to tam będziemy ASL-em jechać przed siewem, nie? No zobaczymy. Ale nie, maszyna ogromna. Jak się tak z daleka patrzę, tu są filtry wszystkie po kolei, takie malutkie. Jakieś zawory same, cuda nie widy. Wszystko niby działa. Zalany jest płynem, także nie jest źle. Duńczyk zalał jakiś tam płyn do spryskiwaczy czy coś takiego. Czy do chłodnic, także jest zalany. Nie jest zamarznięty. No wydaje mi się, że będzie ok, nie? To działa, bo żeśmy lance składali. Udało się nam te lance poskładać, bo taki na transport musiały być obniżone, bo do tira się nie zmieścił. Ale to wszystko działa. Mimo że tu jest milion jakichś kabli, ale to wszystko tu dojdziemy do ładu, porobimy i będzie opryskiwać jak trzeba. Znaczy rozlewacz u nas w naszym przypadku, bo my tym nie będziemy pryskać, tylko rozlewać będziemy nawóz. No zobaczymy. Ale fajnie, podoba mi się. A jak nie będzie ASL-u, to go sprzedamy. I to jest właśnie, znowu tak jak ostatnio mówiłem przy tym, no, agregacie uprawowo-siewnym, że największą zaletą maszyn używanych jest takie, że zawsze można sprzedać. I to pewnie bez straty byśmy sprzedali, bo maszyna naprawdę jest ładna. Fajna, podoba mi się. Brakuje oczywiście nalepki, nie? Bo ktoś tu się doczepi, że to jest HARDI, nie? To nalepka jest, nie? No kupimy, nalepimy i od razu będzie plus 10 tysięcy do wartości. O, jak nalepki są, nie? To wtedy to wygląda. Ale ładnie jest. Do John Deere'a idealnie pasuje. No i taka historia. Ksawery, podoba się tobie?
Nie no, spoko.
Fajny, nie?
Taki ładny, żółto, czerwony.
No, taki starszy, bo żeśmy patrzyli też na nowsze, ale nowsze no to wtedy 2000 litrów, takie tam mniejsze, nie? A my mieliśmy jeden warunek, że powyżej 3000 litrów, żeby miał.
Warunek większy od sąsiada miał być.
A tak, no i oczywiście, żeby był większy od sąsiada, nie wiem, sąsiad ma Amazonkę, ale nie wiem ile ma tam.
3000 chyba.
3000, a tu jest 3, 3,5, tak.
No to lepiej.
Także jak zwykle wymiatamy na wsi. Wielkością przynajmniej. Bo wartością to nie za bardzo, bo nowa Amazonka chyba jest droższa od tego tutaj. Ale to jest fajnie, bo to mechaniczne wszystko. A nie te izobusy, jakieś GPS-y. Po co to komu? Komu to potrzebne, panie? Nie? Na oko trzeba robić. A tu jest tabliczka też jakaś fajna. Nie wiem, co to oznacza.
Tak jakby to czasami Martin Fresh Gordon oglądał, to niech przetłumaczy. <laughs> Nie wiem, może jakaś firma usługowa, może gospodarstwo. Albo zadzwonimy się, zapytamy. To jest numer telefonu. Ale fajnie, taki prosty tu na suwnicach. Tu nie wiem, co tu jest. A, nawet nie wytarte te wszystkie ślizgi jest ok tutaj. Bo tu ślizgi są takie. Tu końcówek brakuje, ale mamy końcówek tutaj dużo na zapas. Także poprzykręcamy. No i teraz trzeba będzie... Ło, coś poleciało mi się. Teraz nie wiem, nie znam się. Coś takiego tu jest. Ale do czego to jest, to nie wiem. O kurczę, T-Jet to drogie końcówki. Turbo. No to zobaczymy, do czego to się nada. A może to się nada do będzie dobre. Nie wiem. Nie znam się kompletnie. Nigdy nie miał opryskiwacza. Fajnie. Cieszę się jak dziecko. Taka maszyna, nawet jak nie będzie działać, to i tak jest fajna, bo ładnie wygląda. Z daleka. Tu jeszcze nalepki brakuje. Tutaj ma coś tam. O. Można sobie opuścić. Kulturka, nie? Zobaczcie. To chyba jest na końcówki lance. Co to może być? To chyba się tutaj zakłada. Nie? Coś. Żeby nie obijało ziemię. Tak mi się wydaje. Bo to jednak duże lance, to będzie tam latać to. Także tu wszystko także jest w sumie kompletne. O, tu jest złamane, zobacz. Tu jest pęknięte. Trzeba wymienić. Ale i tak tego nie będziemy używać, bo i do czego. Chyba że nocne opryski.
Może.
Ale teraz jest coraz więcej <laughs> no, teraz jest coraz więcej jakichś tam tych oprysków ekologicznych, tam jakieś tam siarczany, cuda, nie siarczany, tylko jakiś miedziany cud i inne odżywki, toniki.
Kiedyś.
Tylko wszystko strasznie drogie.
<laughs> Śnieg zaczyna padać.
I śnieg zaczyna padać, tak. Albo styropian to jest tak. Także zobaczymy, co to wyjdzie. Pompa nie wiem, czy sprawna, ale wygląda na taką konkretną. Także taka jest cała tutaj duża. No zobaczymy. No możemy jeszcze tutaj chodź. Schodki. Ja to otworzę. Otworzę. Bo to schodki jak w jakimś bizonie. Idziemy do środka. Do środka wchodzimy. Ksawery, teraz tego nie słuchaj, ale ci powiem taką historię, że jak dziadek miał ślęzę, to ja do środka wchodziłem tam. Do tej ślęzy, jako dziecko, no.
O Jezu.
I sobie tam, nie wiem co, siedziałem. O, tak to wygląda w środku. O, tam w tym kwadraciku jakiś płyn zalany widać. I ogromny, ogromny zbiornik, długi taki. Taki, można powiedzieć, że taki beczkowóz. Jakby to tak zaczepił do Ursusa, to normalnie beczka asenizacyjna. Także dużo to wygląda. No nie wiem. Tu sitko, trochę pordzewiałe tu, ale sitko całe. Tu będziemy coś tam nalewać. Pokrętło.
Po środku. A nie, tu źle. O, tak ciach. No i wydaje mi się, że to wszystko będzie działać. O, ciach, gotowe. Pięknie. Tu jest centrum dowodzenia. Nie wiem, tu są te wszystkie elektrozawory HARDI. Tu się dużo teraz nie zmieniło na tych najnowszych opryskiwaczach. Jedynie no doszedł ten cały izobus GPS i sterowania. No ale 5 sekcji jest, no to nie jest źle. Może po końcówce się nie wyłącza, ale po sekcji to już całkiem, całkiem dobrze. Jak na tamte lata, to pewnie to był jakiś super, hiper najnowocześniejszy opryskiwacz świata. Teraz to już niekoniecznie. Ale do naszych tutaj zastosowań ekologicznych to chyba nic lepszego nie będzie. Co na opryskiwacz tam mnie tam nie nagrywa. Opryskiwacz nagrywa. Także tak to wygląda. I zobaczymy, czy się będzie sprawdzał. Będzie chodził? Napiszcie w komentarzach, czy będzie chodzić taka maszyna.
Miejmy taką nadzieję, że będzie chodzić, bo jak nie, to lipa trochę.
Tak. Tak. Jest używany, nie za drogi, to będzie chodzić, nie? Bo jakby był nowy za pół miliona, to by wszystkich krew zalała i by każdy myślał, o, żeby mu się zepsuł. Żeby się zepsuł. A tak, to taki wiecie. Będzie dobry. Mi się podoba. To jestem zadowolony. Dobra. Wszystko, nie?
No to narka.
To na razie.